Widzowie, teraz znów zaczynam. Kuzyn już idzie, więc no więcej z Fortnite'a nie będzie. Ale jutro będzie ze Fortnite'a, jak z kuzynem będę grał. Pary. Może wygramy, a może przegramy.
Nie idziemy, idziemy, matka. A, jest.
Może wygramy, a może przegramy. Kto wie, widzowie.
Blejda by się
Mówiłem, że idziemy.
No.
No i to nie dacie? A, dziewięćdziesiąt osiem, dziewięć, siedem, dziewięć, dziewięć teraz. Pierwsze części.
P O S
Ten.
M
No to kurwa Blade'a obejrzeć jak świnia niebo. Ty, ale naprawdę trzeba się śpieszyć, bo to jest ostatni autobus do dwudziestej trzeciej.
No.
To już nie są żarty, kurwa. A za taksę nie zapłacę. Robię gdzie robię.
Taksi Olo była czy zawiezie do Budapesztu?
No, może. Może by zawiózł, ale masz ładną bluzę. Maciek też ma fajną.
Hot Wheels Julki.
Mm.
Nie, Adela?
Mhm.
Gwiazdor przyniósł, co?
Gwiazdorek.
Widzowie, no może dokończę garaż.
Tatusiowi też gwiazdorek, bluzę przyniósł.
Będzie z Fortnite'a potem.
Trzeba lepiej znaleźć jakiegoś kumpela, a nie tam, kurde, ten, nie? Synu?
Kolejny dzień.
Co? Nie wiem, nie słyszałem.
<laughs>
Słyszę, co mówię.
Bardzo mi się podoba ta gra. Bardzo mi się podoba.
No, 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 no. Leon, Szymon, telefony proszę. Koniec grania.
Nie.
Tak.
Co, co nie? Co nie? Jakie nie?
No nie.
Mhm.
Kurwa, nie, nie można.
Zaraz się, zaraz
Dobra.
Nie gadaj.
się z, ten, zbijesz z tym nie.
Ja już kończę. Widzowie.
Godzilla się odezwie i telefony będą fruwać.
No.
Nie?
Papa, widzowie.
I autobusy będą fruwać.
Muszę już kończyć.